Jestem Magda, ocalona z koszmaru tranzycji. Trafiając niegdyś w środowisko trans, uznałam, że jestem pokrzywdzona przez naturę. Zgodnie ze standardami opieki udałam się do specjalistów, których diagnozy transpłciowości otwierają ścieżkę do piekła. Po latach wycofałam się z koszmaru i wróciłam do życia w zgodzie z naturą. Udzielam wywiadów i czasami ktoś z komentujących twierdzi, że okłamałam lekarzy. Nic podobnego. Prawdą jest, że już w dzieciństwie preferowałam towarzystwo kolegów i to oni mi imponowali. Nie zawsze odpowiadało mi, że czegoś nie wypada mi robić. Nie zawsze odpowiadały mi oczekiwania wobec dziewczyn. Natomiast nigdy nie negowałam swojej płci, tylko panujące stereotypy. Miałam zdrowe, szczęśliwe dzieciństwo, miałam świetny okres dojrzewania i dopiero po wejściu w dorosłość, równolegle, kiedy zmieniła się sytuacja w moim domu rodzinnym, zaczęłam czuć się nieszczęśliwa. Coraz częściej zaczęłam dostrzegać, że kobiety z mojego otoczenia, łącznie ze mną, cierpią. Są wykorzystywane i bezradne. I czułam się z tym źle. Wadziło mi to, że istnieją pewne schematy w społeczeństwie. Ale dopiero po wejściu w świat queer moje negatywne emocje przybrały na sile, a ja uwierzyłam, że ta niechęć do kobiecości wynika z jakiejś wrodzonej niezgodności płci. Gdy weszłam w środowisko trans, stopniowo z czasem zapragnęłam funkcjonować jako chłopak. I gdy byłam za niego postrzegana, po prostu czułam euforię i odpowiadało mi to. Było to doświadczenie regularne, więc zaczęłam wierzyć, że jestem jedną z tych rzekomo pokrzywdzonych przez naturę osób. Co gorsza, wszyscy odpowiedzialni za późniejszą diagnostykę jednym chórem stwierdzili, że jestem transpłciowa i że tranzycja jest rozwiązaniem. Nie popierali tego moi rodzice, którzy w przeciwieństwie do psychologa z gabinetu znali mnie najlepiej i najdłużej. Tak samo jak znajomi i dalsza rodzina, oni też nie kupili tej narracji. W czasie rozmów w gabinecie oczywiście nie musiałam wspominać o gwałcie i najgorszych doświadczeniach z mężczyznami. Myślę, że to są bardzo sprawy intymne i nie mówi się o nich z marszu, a według środowiska trans jakiekolwiek przykre doświadczenia nie powinny być przytaczane w takiej rozmowie, ponieważ nie mają związku z byciem osobą trans. Tak czy inaczej dla diagnostów te doświadczenia były zupełnie nieistotne, poboczne i nie negujące dysforii. Rozmowy w gabinetach generalnie polegały na takich jałowych gadkach w stylu jak siebie widzisz za parę lat albo czym się zajmujesz. Nie pytano o źródła niechęci do swojej prawdziwej płci, ani o jakieś doświadczenia, które mogły spowodować uczucie tej niezgodności lub niechęci do funkcjonowania swojej prawdziwej roli. Od progu, od pierwszych minut używano zaimków pożądanych, W trakcie wydawania diagnozy lekarze życzyli powodzenia i gratulowali tej diagnozy. Można powiedzieć, że to nie była diagnostyka, tylko afirmacja szaleństwa. O tym, że moja dysforia pojawiła się nagle, specjaliści też doskonale wiedzieli, ponieważ moi rodzice otwarcie mówili o tym, że wcześniej nie było u mnie żadnych przejawów niechęci do swojej płci. Niestety nikt moich rodziców nie chciał słuchać. Te ewidentne przyczyny nieszczęścia były pomijane. Rodzice byli zbywani i okłamywani, że ta niechęć do swojej roli, poczucie nieszczęścia i pragnienie funkcjonowania jako osoba płci przeciwnej to są wystarczające oznaki bycia osobą transpłciową, a okaleczenie ciała i hormony są potrzebnym i skutecznym rozwiązaniem, które polepszy jakość życia. Nie wiem, jak to jest możliwe, skoro okaleczenie ciała nigdy nie jest rzeczą pozytywną. Trzeba sobie więc zadać pytanie, czy to wykształcenie specjalistyczne nie jest przypadkiem indoktrynacją promującą okaleczanie. Ci lekarze, którzy chcą uczciwie szukać przyczyn niechęci do płci, są z kolei uznawani za zacofanych, przemocowych i nieznających się na rzeczy. Na grupach wsparcia są wpisywani na czarną listę i totalnie niepolecani. Więc tak naprawdę osoba nie dostaje szansy odkrycia swojej psychiki i zrozumienia mechanizmów, które u niej zaszły. Po początkowej fazie euforii jeszcze mocniej zagłębiłam się w internet, bo w sieci jest tak naprawdę łatwiej realizować sztuczną tożsamość, no i prowadzić kompulsywny styl życia. Można tam marnować czas i cały czas skupiać się na tym, czy jest się wystarczająco męskim, czy inni nas postrzegają tak, jakbyśmy chcieli. I człowiek siedzi cały czas w tym bagnie i nie czyni żadnych postępów, nie odkrywa prawdziwych przyczyn swojego nieszczęścia. Testosteron dodatkowo blokował u mnie możliwość przeżywania silnych emocji, nie mogłam płakać czy bardzo się cieszyć. Nie było we mnie też poczucia żalu, nie przejmowałam się tym, że krzywdzę siebie, ale też moją rodzinę. Nie było mi niczego szkoda wtedy. Dopiero po latach, po drastycznym ograniczeniu czasu w sieci i wyleczeniu swoich psychicznych ran zrozumiałam, że niechęć do swojej płci i do swojej roli wynikały z powodu nagromadzenia złych doświadczeń, ale też z poczucia bezradności, bycia niesłuchaną, ignorowaną. Miałam dość życia w upokorzeniu, w odrzuceniu, w byciu słabą i bezsilną. Nie chciałam być taką ugrzecznioną, żyjącą na kolanach kobietą, która będzie wykorzystywana przez mężczyznę. Tylko tyle. A ryzykowne zachowania, które wtedy podejmowałam, pomagały mi rozładować negatywne emocje. Ja sama też nie wiązałam niechęci do kobiecości z moim bagażem doświadczeń i uprzedzeń, no bo nie dostałam szansy dostrzeżenia ich. Nie wiedziałam, jakie mechanizmy zachodzą w człowieku, który doświadcza zła.
I jestem pewna, że nawet gdybym bardzo szczegółowo opisała swoje negatywne doświadczenia, gwałt i wydarzenia z życia rodzinnego, to również dostałabym diagnozę trans, ponieważ nikt by nie drążył tematu. Skoro nawet ludzie posiadający dzieci i wieloletnie staże małżeńskie dokonują rozwodów, by otrzymać taką diagnozę i ją otrzymują, no to nic nie stoi na przeszkodzie. Cała historia jest przekreślana, ponieważ liczy się tutaj pragnienie funkcjonowania jako osoba płci przeciwnej i ta samodeklaracja pacjenta. Taka diagnoza zrzuca na całą rodzinę ogromną tragedię i rozpacz. Nikt nie liczy się z tym, że życie tej osoby jest totalnie przekreślane, ponieważ zaczyna ona nową, fałszywą rolę. Trzeba przyznać, że te dobre wspomnienia sprzed kryzysu i sprzed tranzycji pozwalały mi jako tako funkcjonować przez ten czas i zachować sobie prawdziwą tożsamość. Dzisiaj to wiem. W narracji queer tak naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. Kiedy poszukuje swojego miejsca w społeczeństwie, a nie odnajduje się w swojej roli, czy chce być kimś innym, zająć czyjeś miejsce, przejąć czyjąś rolę, czy chociażby poczuć swobodę w ekspresji, to odnajdzie się w narracji queer. Lub gdy chce się odciąć od jakichś złych doświadczeń, to również będzie chciał zacząć życie z nową kartą jako wymarzona osoba, taka, jaką by chciał być. Rodzice, mam prośbę do was. Nie dajcie sobie wmówić, że jesteście źli, że musicie nad sobą popracować. Nie ulegajcie żądaniom queer. Oni mogą was szantażować i straszyć, że stracicie swoje dziecko, jeśli będziecie utrudniać tranzycję. Wasze dzieci po wejściu w środowisko queer również mogą was szantażować i grozić odebraniem sobie życia. To jest schemat i taką roszczeniową postawę przejmuje się w tym środowisku. Myśli o odebraniu sobie życia czasami są realne, ale przyczyna nie leży absolutnie ani w płci, ani w waszym braku zgody na tranzycję, czyli na okaleczenie siebie. Uczciwy psycholog znajdzie prawdziwą przyczynę tych myśli. Jeśli jednak mimo wszystko ulegniecie i poprzecie tranzycję, wasze dzieci, również te pełnoletnie, nie wybaczą wam kiedyś albo będą miały do was ogromny żal, że nie ratowaliście ich, gdy z pomocą specjalistów robiły sobie krzywdę, nieodwracalną krzywdę. Nawet wyrażenie zgody na używanie nowego imienia to krok, z którego wasze dziecko będzie miało później trudność wycofania się.
Trudno jest też znaleźć specjalistę, który nie będzie ulegał absurdalnym żądaniom, ponieważ standardy opieki każą afirmować te żądania. Dlatego należy wystrzegać się jakichkolwiek tęczowych poradników i szukać specjalistów, którzy nie ulegają tejże narracji, ponieważ tacy specjaliści są, no ale być może nie są aż tak widoczni. Mam prośbę do rodzin. Bądźcie czujni, gdy wasza bliska osoba, również dorosła, spędza dużą ilość czasu w internecie, gdy przesiaduje na zamkniętych grupach. Często są to grupy tak zwane queer lub grupy wsparcia HRT, które oznacza hormonalną terapię. Jeśli wasza bliska osoba wybiera garderobę płci przeciwnej, mogą się też pojawić kolorowe przypinki różowo-niebiesko-białe, flagi, jakieś dodatki do odzieży, które oznaczają flagę trans. Mogą pojawić się nowe zaimki na profilu społecznościowym, podkreślanie tych zaimków. Córki mogą ukrywać piersi, mogą mieć w swojej garderobie też bindery, które służą do spłaszczania klatki piersiowej, lub też mogą dyskretnie wymieniać garderobę na bardziej męską, na staniki sportowe na przykład. I to jest to sygnał, że wasza córka mogła wejść w środowisko trans, być może zaczyna się identyfikować jako osoba trans. U synów mogą się pojawić pewne feminizujące stylizacje, jakieś próby makijażu. Również u obojga płci mogą pojawić się nowe zaimki, nowe formy imienia, bezpłciowe formy skrócone lub całkowicie nowe imiona. Często taka zmiana następuje po zmianie środowiska, po wyjeździe na studia lub po poznaniu nowych osób i tutaj warto wtedy się zainteresować i zareagować, zanim będzie za późno. Bywa też, że człowiek szukający wsparcia w swoich problemach udaje się do psychologa i tam zamiast rozwiązać swój problem, jest utwierdzany w przekonaniu, że może być osobą trans i że z tego powodu wszystkie jego problemy mają miejsce w jego życiu. No i oczywiście taki człowiek kupuje tę narrację, bo ona się dobrze sprzedaje. Ale powiem, że śledząc uważniej losy osób po tranzycji, można dostrzec, iż ich życia stają się z czasem bardzo szare i bezbarwne. Masa ludzi po tranzycji kończy w samotności i zapomnieniu. No bo jest to życie na pokaz, w fałszu. Po początkowej euforii wszystko zaczyna się sypać. Człowiek czuje, że nie jest już autentyczny, że wiele stracił. Do tego dochodzą problemy zdrowotne, nowotwory, choroby krążenia, które są spowodowane braniem końskich dawek hormonów.
Kiedy w końcu człowiek chce się wycofać z tego obłędnego koła, okazuje się, że jest ciężko. Pojawiają się mechanizmy obronne, deklaracja szczęścia i przekonanie, że skoro już tyle wysiłku zostało włożone, to głupio się teraz wycofać. I wracają też nierozwiązane stare problemy, które powodują, że człowiek pozostawiony sam sobie razem z nimi wraca do tego tęczowego bagna, które zawsze go przyjmie z otwartymi rękoma, natomiast nie rozwiąże jego problemów. Psychologowie są uczeni, jak afirmować, ale nie są uczeni, jak ratować ludzi przed tą nieodwracalną krzywdą. Nie wiedzą, jak pomagać w szybkiej i skutecznej detranzycji, jak odcinać ludzi od środowiska, które szkodzi im. Społeczność queerowa wmawia nam, że tych osób niezadowolonych z tranzycji jest niewiele. To nieprawda. Sporo nieszczęśliwych osób opuszcza te grupy wsparcia albo jest z nich wyrzucanych. Taka jest prawda. Ja sama dostałam bana, ponieważ oznajmiłam, że chcę dokonać detranzycji. Tranzycja maskuje tylko prawdziwe problemy poprzez zrobienie z człowieka kaleki. Taki pacjent może później żyć z podniesioną głową i uparcie twierdzić, że jest sobą, kompulsywnie sprawdzając, czy ma wystarczający passing, albo przyznać, że zrobiono z niego kalekę, że uczyniono mu straszliwą rzecz i wycofać się z tego wszystkiego, wrócić do normalnego życia. Istnieją świadectwa osób, które wycofały się po 15, 25, a nawet po 30 latach deklarowania szczęścia w tranzycji. Dopiero detranzycja dała im wszystkim ogromną ulgę i zrozumienie, że ich problemy były czysto środowiskowe. Problemów psychicznych i emocjonalnych nie można leczyć chirurgicznie. Nigdy to nie zadziała. Kiedy człowiek z niedowagą nie akceptuje swojego ciała, bo uważa, że ma nadwagę, to nikt go nie zamknie w izolatce, by go zagłodzić. Kiedy stosuje autoagresję, nie podaje mu się ostrych narzędzi, tylko pracuje się z jego emocjami. Natomiast tu mamy fenomen. Człowiek uznaje się za osobę płci przeciwnej i od ręki raczy się go hormonami i kładzie na stół operacyjny. I tutaj subiektywne poczucie szczęścia nie może być przesłanką do rujnowania komuś życia, no bo jest to człowiek zdrowy fizycznie i jego subiektywne poczucie w danej chwili tej ulgi no nie może stanowić przesłanki do okaleczania go. Tak samo istnieją szczęśliwi alkoholicy, narkomani, ludzie, którzy sobie w jakiś sposób poważnie szkodzą i oni też twierdzą, że są szczęśliwi, że im to daje ulgę, prawda? Więc no tu mamy jakiś absurd totalny w psychiatrii i w psychologii. Nawet drastyczne odchudzanie daje radość w anoreksji. Ja sama w okresie liceum odchudzałam się bardzo intensywnie i wiem, ile satysfakcji dawał mi widok spadku mojej wagi poniżej normy. No i całe szczęście, że kiedy ważyłam te 47 kilo, to nikt nie afirmował moich absurdalnych dążeń i nie nakazał mi ścisłej głodówki.
Sam fakt, że medycyna oferuje taką chirurgiczną i hormonalną interwencję i imitowanie płci przeciwnej, nie oznacza, że jest to słuszna metoda i że pewnego dnia nie zostanie ona w końcu zakazana. Historia zna niejedną praktykę medyczną, która przez lata była polecana i powszechnie stosowana, ale następnie została zakazana i zgodnie z prawdą nazwana po imieniu jako szkodliwa i okrutna. Trzeba dodać, że niektóre kraje już częściowo wycofały się z podawania blokerów i hormonów. No myślę, że czas na Polskę. Nikt nie jest w stanie metodami laboratoryjnymi udowodnić niezgodności płci. Nie ma czegoś takiego. Uważam, że nikt nie rodzi się trans. Wszystkie przypadki dysforii mają swoje źródło w doświadczeniach i postrzeganiu ról społecznych, w uprzedzeniach i doświadczeniach dyskryminacji lub przemocy. Czasami też są to wyniki jakiejś traumy, ale innym razem może to być poszukiwanie wolności, swobody ekspresji, chęci bycia kim innym niż się jest, naśladowaniem kogoś, czy chociażby nawet zwróceniem uwagi na swoje problemy.